Koronawirus w zakładzie przetwórstwa mięsnego Kuś w Rudzie Śląskiej. Wykryto tam 4 przypadki zakażenia wirusem. Chore osoby obecnie zgodnie z procedurami przebywają w izolacji domowej.
Zakład można jest zawarty, bo brakuje tam dużo towaru, nie? No i to miał pecha właściciele. No i no ja nie wiem, <laughs> czy to akurat trzeba całki zakład zawierać, jak ktoś jest chory.
Na kwarantannę skierowano także osoby, które miały kontakt z osobami chorymi. Jeszcze dziś sklep przy zakładzie był otwarty. Zostanie zamknięty od jutra, ponieważ ruszą badania pozostałych pracowników.
Blisko 40 osób ma być przebadanych, no aby sprawdzić, czy również nie ulegli zakażeniu. Z tego co wiemy, tam służby sanitarne są non-stop w kontakcie z właścicielami, zostały wdrożone procedury, zresztą te procedury, tak jak w każdym większym zakładzie, są przestrzegane. Tego też pilnuje sanepid, zakład został zdezynfekowany.
Klienci nie powinni się obawiać jedzenia zakupionych w tym sklepie towarów. Jak udało nam się dowiedzieć w Powiatowym Inspektoracie Weterynarii w Katowicach, mięso, które trafia do sprzedaży, jest poddawane obróbce termicznej. Do tego Główny Inspektorat Sanitarny podaje, że do tej pory nie ma dowodów, aby koronawirus mógł się przenosić za pomocą żywności.